Każdy z Państwa może sobie pobrać aplikację, w której może sprawdzić dostępne platformy i w naszym przypadku nazywa się to Value Calculator, który, zaraz zobaczymy linki do tych produktów, ale można je wyszukać w platformach mobilnych, takich jak dostępne na telefony iPhone, czy tam, gdzie jest obsługiwany Android. I po wyborze odpowiednich parametrów dostaniecie Państwo informacje o produkcie, o jego możliwościach, o jego konfiguracjach czy elementach złożonych, czy z tego właściwie, z czego on się składa. W tej chwili widzimy na slajdach właśnie linki bezpośrednie, czy do Google Play'a, czy do Apple Store'a. Tam Państwo znajdziecie tę aplikację. Zachęcam do korzystania, bo bardzo łatwo i bardzo szybko można sobie porównać platformy, rozpoznać i szalenie upraszcza dobór rozwiązania. No dobrze, to wstępem o serwerach, ale chciałbym się skupić także na obszarze storage'u i tym, że backupowanie danych może być naprawdę łatwe. Dlaczego? O tym za chwilę. A dlaczego backupowanie czy ochrona danych jest istotna? Myślę, że Państwo wiedzą najlepiej. Szacunki podają, że tak naprawdę z braku dostępności danych 70% jest zaplanowane. Przy czym kolejne te 30% to są nieplanowane niedostępności danych. A z kolei z tych 30% 80% z nich zazwyczaj wiąże się z uszkodzeniem danych. Więc w tym przypadku wysoka dostępność jest w stanie pomóc tylko w 74 przypadkach, 74% przypadków. Pozostałe 24 musi zostać dodatkowo zabezpieczone i to jest obszar, w których backup jest rozwiązaniem tak naprawdę. I co tak w dużej mierze nasi klienci, w tym również Państwo, rozpoznają, gdzie są te trudności, którym trzeba odpowiedzieć. To przede wszystkim wzrost ilości danych, który no, musi być kontrolowany i musimy pilnować, aby nie przekroczyć dostępnych zasobów. I co na to się składa, to oczywiście wielokrotne kopie tych samych materiałów. To mocno ograniczają dostępne nasze zasoby.
I w czasach szybkiej pracy również okna backupowe się skracają, więc w tym przypadku musimy dbać, żeby zaadresować te problemy. Do tej pory szeroko używanym medium były taśmy, ale na chwilę obecną nie spełniają one do końca swoich stawianych przed nimi wymaganiami, przede wszystkim odnośnie wydajności. Stąd taśma nie jest w tej chwili odpowiedzią na wszelkiego typu obszary backupu. No i jak najlepiej i najłatwiej to usprawnić, to przede wszystkim wykorzystać szybkość, jaką dają dyski, czyli backupować dane na rozwiązania oparte o mechaniczne dyski. Dzięki temu możemy skrócić czasy wykonywania backupów, czyli zrównoleglić wykonywane prace. I w chwili obecnej ten współczynnik ceny do pojemności kształtuje się na bardzo korzystnym stosunku, więc warto też te obszary wykorzystywać. No oczywiście w backupie jako takim coraz częściej wykorzystujemy deduplikację, żeby odpowiedzieć na przechowywanie tych samych kopii, czy wielokrotnych ilości kopii w ramach naszych backupów. No i w obszarze, jak my w Fujitsu to widzimy, to przede wszystkim adresujemy takiego typu rozwiązania appliance'em, czyli dedykowanym urządzeniem na potrzeby wykonywania backupu. I w naszym przypadku jest to rodzina ETERNUS CS, a modelu, o którym chciałbym się skupić, to przede wszystkim CS800. Co nam daje? Daje nam przede wszystkim ochronę danych. Jest w stanie wpisać się w różnego typu scenariusze stosowane u państwa w koncepcji na przykład disk to disk to tape, również bardzo dobrze się wpisuje. Wykorzystuje oczywiście deduplikację, dzięki temu łatwa konfiguracja i to urządzenie bardzo szybko skonfigurowane po prostu działa i nie ma z nim większych problemów.